Witajcie, moje drogie matsmerficzki. Kolejny temat odnośnie figur geometrycznych to są trójkąty. Wcześniej były kąty i oczywiście mam nadzieję, że już wiecie, jakie mamy kąty. Wspominałem tam, do jakiej wartości sumują się kąty w trójkącie. Zaraz Wam to jeszcze udowodnię, żeby nie było, że jestem gołosłowny albo Wy macie mi wierzyć na słowo, bo ja zdecydowanie wolę Wam to pokazać i udowodnić. Powiemy sobie, jakie mamy trójkąty, jakie dzielimy i dzielimy je ze względu na boki i na kąty. Ale o tym tak naprawdę za chwilkę. Bo teraz zostawiamy, słuchajcie, subika na kanale, łapka w górę i oczywiście ustawcie sobie dzwoneczek, żeby u Matwujeczka Was nic nie ominęło, bo tematy są coraz ciekawsze, a sprawdziany się trzeba napisać. Przejdźmy wobec tego do trójkątów. Otóż czym jest trójkąt? No trójkąt jest to jakiś wielokąt, który ma trzy kąty i oczywiście trzy boki. Trójkąt rysujemy sobie mniej więcej, zobaczcie, ja narysuję Wam taki, żeby nie było, że on jest jakiś wyjątkowy. Mamy trójkąt. Trójkąt ma trzy kąty, alfa, beta i gamma. Suma kątów w trójkącie jest, no właśnie, ile jest suma kątów w trójkącie? Aby Wam to udowodnić, zobaczcie, poprowadzę Wam tutaj prostą, która jest równoległa do naszej podstawy na dole. I teraz zobaczcie, co się dzieje z naszymi kątami. Jeżeli tu mam kąt alfa, to tu również jest kąt alfa. To są kąty jakie? Na przemian ległe, no bo te proste są tutaj, może ja zaznaczę o tutaj drugą prostą, to są proste, które są względem siebie jakby równoległe, jakby na pewno. Kolejny kąt jest tutaj, jeżeli tu jest beta, to tu też jest kąt beta i to są również kąty na przemian ległe. No i co się stało? Zobaczcie, tutaj mamy kąt półpełny, a kąt półpełny to 180 stopni, czyli mam alfa plus beta plus gamma równa się 180 stopni i teraz już pamiętajcie, zapamiętajcie na zawsze, że suma kątów w trójkącie to jest właśnie 180 stopni. No i teraz jak dzielimy nasze trójkąty? Otóż nasze trójkąty możemy podzielić ze względu na kąty. Ze względu na kąty, czyli mamy trójkąty ostrokątne, czyli to są takie trójkąty, w których wszystkie kąty są ostre. Ostrokątne. Mamy trójkąt prostokątny, to jest taki trójkąt, w którym jeden z kątów jest prosty, czyli ma 90 stopni. I rozwartokątne, takie, w którym jeden z kątów jest rozwarty, czyli ma miarę więcej niż 90 stopni. Czyli tutaj wszystkie boki kąty mają poniżej 90 stopni. Tutaj jeden kąt jest 90, a tutaj jeden jest większy niż 90 stopni, tak? No ale oczywiście mniejszy niż 180, żeby nie było. Ok. No i to było ze względu na kąty. Teraz podzielmy sobie ze względu na boki. Czyli mamy trójkąty różnoboczne, równoramienne To są takie, które mają równe ramiona, więc tu Wam zaznaczę B, B i A. Tutaj było wszędzie inaczej, więc A, B, C. Tu mamy równoramienne, bo ramiona są takie same. Przy okazji warto wiedzieć, że w różnobocznych mamy różne kąty, czyli alfa, beta i gamma. W przypadku, gdy są równoramienne, to przy podstawie są dokładnie te same kąty, a to jest jakaś beta. No i mamy trójkąty równoboczne, czyli takie, które mają wszystkie boki i kąty takie same, czyli wszędzie jest A, a skoro wszystkie kąty są takie same, to wszystkie kąty mają miarę 60 stopni. I to są trójkąty równoboczne. No i słuchajcie, tyle co musi, tyle i tylko tyle, albo aż tyle, co musicie wiedzieć o trójkątach. Przejdźmy w ogóle sobie do zadań. No i oczywiście na początku, tak samo jak przy kątach, rozróżnijcie, postarajcie się rozróżnić, jakie to są trójkąty, zerknijcie szybciutko sobie, zastanówcie się. No i jaki pierwszy trójkąt? Pierwszy trójkąt, no teoretycznie powinno być to jakoś troszkę bardziej zdefiniowane, no ale czy tam pozaznaczane, natomiast można dostrzec, że ten pierwszy trójkąt to jest zdecydowanie trójkąt równoboczny. Wszystkie boki i kąty są takie same. Drugi z tych trójkątów, zobaczcie, tu ewidentnie widać, że jest kąt prosty, czyli musi być to trójkąt prostokątny. Kolejny, to ewidentnie tutaj, zobaczcie, są takie same ramiona, czyli to będzie równoramienny. No i ostatni, to zdecydowanie kąt jest, zobaczcie, rozwarty, czyli trójkąt będzie rozwartokątny. Ok, no to było tak na wstępie. No i tutaj kolejne pytanie, zobaczmy, czy pamiętacie, suma miar kątów wewnętrznych w trójkącie wynosi 180 stopni. Oblicz miary kątów alfa, beta i gamma. No i zobaczcie. Tutaj będziemy musieli wykorzystać troszeczkę własności o kątach, które już mówiliśmy sobie. Tu jest 30 stopni, więc ten kąt tutaj też będzie 30 stopni. Tutaj z kolei mamy kąt 100 stopni, zobaczcie, więc ten kąt tutaj będzie do niego przyległy, czyli będzie miał miarę 80 stopni, tak? Bo to są kąty przyległe, a zawsze ich miara jest w sumie 180. No i tutaj mamy trójkącik, zobaczcie, tu jest trójkącik, gdzie mamy kąty odpowiednio alfa, 30 i 80 i to w sumie musi, jak to w trójkącie, być 180 stopni. Czyli 30, 80 to jest 110, równa się 180, czyli alfa równa się 70 stopni. Kolejny trójkącik, zobaczcie, tutaj mam betę i do wyliczenia, tu jest kąt 50 stopni, więc ten również będzie 50 stopni, bo to są kąty wierzchołkowe. No i patrząc na nasz trójkącik, Na nasz trójkącik możemy napisać, zobaczcie, tutaj jest kąt prosty, tu jest kąt beta, czyli mamy beta plus 50 plus 90 musi dać nam w sumie 180 stopni, tak? 50 i 90 to jest 140, równa się 180, czyli przenosimy sobie 140 na drugą stronę i mamy 40 stopni. Tyle musi wynosić kąt beta. No i ostatni trójkącik. Tutaj mamy, zobaczcie, kąt gamma, więc ten kąt tutaj jest kątem przyległym, czyli będzie miał 180 minus gamma. Z kolei ten kąt tutaj ma 45 stopni, więc ten tutaj też będzie miał 45 stopni. No i skupiając się na naszym trójkącie, o zobaczcie, na tym trójkącie, możemy sobie zapisać, że 30 stopni plus 45 stopni plus 180 minus gamma równa się 180, że suma kątów w trójkącie musi być 180 stopni. 180 stopni jest po obu stronach, więc się redukuje. 30 i 45 to jest 75 stopni. Przerzucam sobie gammę na prawą stronę i mam, że gamma równa się 75 stopni. Z których odcinków nie można zbudować trójkąta? Nie można zbudować trójkąta. Pamiętajcie, że aby zbudować trójkąt, to suma dwóch boków musi być dłuższa niż ten trzeci bok. Można by było powiedzieć, suma dwóch najkrótszych musi być większa niż ten trzeci, tak? Czyli jeżeli mam tu 5, 8 i 7, to najkrótsze to jest 5 i 7, 5 plus 7 to jest 12 i to jest więcej niż 8, czyli raczej z tego da się zbudować. Zwróćcie tylko jeszcze uwagę na to, żeby trójkąty, żeby jednotki były takie same. Tutaj mam na przykład 2 mm, tak? Czyli tak naprawdę 2 mm, 5 cm, czyli 50 cm i 5 cm, czyli 50 mm i 5 cm, czyli 50 mm. No i teraz dodaję te dwa najkrótsze, czyli 2 plus 50 to jest 52 i to jest większe niż ten trzeci, czyli więcej niż 50, więc da się zbudować trójkąt. Dalej mamy 3 cm, 7 cm i 1 decymetr, a 1 decymetr to 10 cm, tak, żebyśmy mieli wszędzie tutaj te same jednostki. No i zobaczcie, co się dzieje. No jeżeli ja dodam do trójeczki siódemeczkę, to wychodzi mi 10 i to nie jest wcale więcej niż ten trzeci bok, czyli 10, tylko to jest dokładnie tyle samo, więc na pewno z tego trójkąta zbudować się nie da. No i zobaczmy jeszcze na koniec, mamy 3, 4 i 5, to wszystko jest w metrach. 3 plus 4 to jest 7, a 7 jest większe niż 5, więc zdecydowanie da się zbudować z tych trzech wymiarów trójkącik. Ok, na rysunku przedstawiono trójkąty równoramienny i równoboczny. Oblicz miary zaznaczonych kątów. Ten pierwszy jest równoramienny.
No okej, powinno być zaznaczone, gdzie te ramiona są równe, no ale nieważne. Skoro tu jest kąt 70 stopni, to ten kąt nazwijmy sobie gamma. I tu też właściwie jest gamma, bo to jest trójkąt równoramienny, a przy podstawie kąty w trójkącie równoramiennym są takie same. Więc gamma plus gamma plus 70 stopni to jest 180 stopni. Czyli mamy dwie gammy, to jest 110 stopni, czyli nasza jedna gamma to jest 55 stopni, zobaczcie. No i teraz skoro gamma jest 55 stopni, tak, tutaj, o, ten kąt, nazwijmy go delta, delta. Patrząc na ten trójkącik, zobaczcie, o, na ten. A alfa gdzie była? A to była alfa, dobra, nieważne. To nie muszę go nazywać gammą, deltą. O. Czyli to jest nasz kąt alfa. Patrząc na nasz zielony trójkącik, możemy napisać, że gamma plus alfa plus 90 stopni musi równać się 180 stopni. Gamma to jest 55 plus 90 równa się 180. No i alfę zgubiłem jeszcze. 90 i 55 to będzie 145. Czyli nasza alfa równa się 180 minus 45, czyli 35 stopni. Ok, no i ten trójkącik równoboczny, słuchajcie, to był równoboczny, a skoro jest równoboczny, to znaczy, że tu jest po 60 stopni wszędzie. Czyli tu jest 60 stopni, tu jest 60 stopni i tu też jest 60 jakby co stopni. Wszędzie jest po 60 stopni. I teraz, skoro tutaj jest poprowadzona wysokość, to ta wysokość dzieli nam bok przeciwległy na dwie równe części i tak samo jest z kątem, czyli tutaj jest kąt 30 stopni. Czyli zobaczcie, tutaj mamy taki malutki trójkącik prostokątny, tu jest kąt prosty, czyli kąt beta plus 90 stopni plus 30 stopni musi równać się 180 stopni, czyli beta plus 120 równa się 180, czyli beta równa się 60 stopni. Odcinki JK, może je poznaczamy, JK, KL, KM i LM są równe. Jakie miary mają kąty trójkąta JLM? Tutaj w takim razie zobaczcie ten trójkąt KLM jest trójkątem, skoro wszystkie boki są takie same, jest trójkątem równobocznym, czyli wszędzie mamy po 60 stopni. Z kolei, jeżeli tu jest 60 stopni, tutaj, to ta druga strona w wierzchołku K będzie miała 120 stopni, bo to są kąty przyległe. A skoro ten kąt jest 120 stopni, to te kąty tutaj są takie same, Bo JK, zobaczcie, jest takie samo jak MK, czyli jest to trójkąt równoramienny. No więc od 180, jak odejmę 120, to będę miał 60 i podzielę to na 2, to tu jest po prostu 30 i tu jest 30 stopni. Więc jeżeli mamy wyznaczyć kąty naszego trójkąta, tego JLM, tego dużego, no to idąc tutaj mam 30 stopni, później jest 60 stopni, no i siłą rzeczy tamten na górze będzie 90 stopni, czyli tak naprawdę jest to trójkąt prostokątny. Jeden z kątów trójkąta równoramiennego ma miarę 85 stopni. Jakie miary mają kąty tego trójkąta? No i oczywiście mamy rozważyć dwa przypadki, no i my sobie te dwa przypadki rozważmy. Pierwszy przypadek to będzie taki, że 85 stopni jest tutaj, czyli przy wierzchołku. I wtedy tu jest jakaś alfa i tu jest jakaś alfa. No więc zobaczcie, możemy napisać, że alfa plus alfa plus 85 stopni równa się 180, czyli mamy 2 alfa równa się 85 przeniosę na drugą stronę i będę miał 95 stopni. No i teraz muszę podzielić na 2 i będziemy mieli 47,5 stopnia. Tak, jak podzielimy 95 na 2, to wyjdzie bodajże mi 47,5. Drugi sposób to będzie taki, znaczy drugi przypadek właściwie, to będzie taki. Tu jest 85 stopni, rysunek jest nieistotny, to jest rysunek poglądowy i tu jest jakieś alfa. Czyli będziemy mieli 85 plus 85 plus alfa równa się 180 stopni. 85 i 85 to jest 160, 170 plus alfa równa się 180, czyli zostanie nam, że alfa to jest 10 stopni, czyli rozpatrzyliśmy dwa przypadki, jeżeli chodzi o nasz kąt. Ok, kolejne zadanko. Odcinek o długości 11 podzielony na trzy części, tak że długość każdej części wyraża się całkowitą liczbą centymetrów. Z otrzymanych w ten sposób odcinków zbudowano trójkąt. Podaj, jakie długości boków może mieć ten trójkąt. No i słuchajcie, to jest idealne zadanie dla Was. Zastanówcie się. Mamy 11 cm, tak? To jest jeden, to jest odcinek. 11 cm i dzielimy go na trzy części. Na jakie części możemy podzielić, tak aby powstał z tego trójkąt, ale oczywiście uwzględniamy, że to są liczby całkowite, tak? Czyli mamy całkowite liczby centymetrów. Zastanówcie się i napiszcie oczywiście w komentarzach, jakie wyszły Wam wyniki, jakie uważacie, że to są możliwe długości boków, a to nie jest jedna konkretna odpowiedź, tych odpowiedzi wydaje mi się będzie parę, albo nawet kilka. No i ostatnie zadanko w trójkącie ABC. Kąt ACB ma miarę 43 stopnie. Dobra, mamy trójkącik, słuchajcie, już go rysuję.
A, B, C, jak oznaczacie, to zawsze od lewego dolnego rogu idziemy w taką stronę przeciwną do wskazówek zegara. Kąt ACB, zobaczcie, skoro to jest ACB, to znaczy, że to jest tak A, wróć, nie w tą stronę poszedłem. ACB, czyli chodzi tak naprawdę o ten kąt w wierzchołku C. I on jest 43 stopnie. Kąt ABC, czyli w wierzchołku B, jest 57 stopni. Kąt z wierzchołka C poprowadzono wysokość CD. Z wierzchołka C poprowadzono wysokość CD. Czyli tu mam kąt prosty i tu jest D. Oblicz miary kątów trójkąta ADC. Mamy obliczyć miary kątów trójkąta ADC. No więc tutaj wiem na pewno, że to jest kąt prosty, czyli 90 stopni. Teraz tutaj nazwałbym sobie ten kąt wierzchołku A jako alfa. I patrząc na duży trójkąt ABC, wiem, że suma wszystkich kątów w trójkącie, czyli 43, alfa i 57, musi być 180 stopni. Czyli alfa plus 43 i 57, to chyba pięknie do stówy się sumuje, musi dać nam 180, czyli alfa musi być 80 stopni. Skoro alfa jest 80 stopni, no to nie oszukujmy się, ten kąt tutaj nazwijmy sobie betą. Beta musi być 10 stopni, tak? No bo skoro to jest trójkąt prostokątny, to suma tych dwóch kątów ostrych musi zawsze dać nam 90 stopni. Czyli beta i alfa muszą być 90, skoro alfa jest 80, to beta musi być 10 stopni. Oblicz miary kątów, czyli miary tych kątów to jest 10, 80 i 90. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Z tego filmiku musicie nauczyć się, musicie zapamiętać, jakie mamy trójkąty, jakie właśnie dzielimy, ile wynosi suma kątów w trójkącie. No i to Wam w zupełności tak naprawdę wydaje mi się wystarczy na tym etapie. To tyle, pa!